Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Rozpoczynamy od Szczypiorniaka. W pierwszej lidze dojdzie do meczu na szczycie. Zagrają dwie ekipy z regionu. W niedzielę piłkarze ręczni Śląska podejmą w hali AWF Miedź Legnica. Wrocławianie są liderem. Zespół z Legnicy zajmuje wysokie trzecie miejsce i wciąż ma szansę na awans emocji, więc nie powinno brakować. Początek meczu o 15 w hali przy Paderewskiego. Trudne zadanie czeka także koszykarzy WKK. Drużyna Pawła Turkiewicza zmierzy się z Mosirem Krosno. Faworytem wydają się rywale, którzy są wiceliderem rozgrywek pierwszej ligi. Jeżeli jednak zawodnicy ze stolicy naszego regionu chcą być czarnym koniem sezonu i zamierzają powalczyć o ekstraklasę, powinni wygrać. Początek meczu w sobotę o 17 w hali AWF-u przy Paderewskiego. Na drugoligowym koszykarskim froncie ciężka przeprawa przed Gimbasketem. Młodzi chłopcy Roberta Kościuka podejmą Pogoń Prudnik. O sukces będzie trudno. Każdy inny wynik, jak wysoka wygrana Pogoni, będzie sensacją. Drużyna z Prudnika to trzecia siła rozgrywek, choć na wyjazdach nie spisuje się tak dobrze jak u siebie. I tak we Wrocławiu powinna pewnie triumfować. Początek spotkania w sobotę o 16 w hali przy Wojciecha z Brudzewa. Nieco łatwiejsze zadanie czeka rezerwy Śląska. Wrocławianie na parkiet Kosynierki wybiegną w niedzielę o 18, podejmą Mickiewicza Katowice. Obie ekipy sąsiadują ze sobą w tabeli. W tym sezonie nie odgrywają jednak kluczowych ról. Spotkanie zapowiada się na ciekawe. Każdy inny wynik, jak wygrana Wrocławian, będzie dla kibiców i młodych koszykarzy Śląska rozczarowaniem. W sobotę i niedzielę będziemy też świętować 10. urodziny Redeko. W sobotę od 14 impreza w Centrum Squasha przy Strzegomskiej. Przed nami maraton fitness. Odbędą się 4 lekcje, kolejno step, zumba, pump i body art. Co najważniejsze, do tych darmowych zajęć jeszcze można się zgłaszać. Niedzielne świętowanie ze Strzegomskiej przeniesie się na Rogowską do Centrum Basenowo-Sportowego. Tam rywalizacja pływacka. Początek już o 11. Zaplanowano dwie kategorie, Masters i Open. Odbędą się m.in. sprinty na 50 metrów i pływacki tor przeszkód. Szczegóły imprezy na www.redeko.pl.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.